Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy, siedem milionów na koncie nie są przypadkowe. Trafiliśmy najlepszą kartę FIFA dwadzieścia trzy i to na dwóch kontach z nagród właśnie za e, World Cupy, dlatego warto, moi drodzy, stawić łapkę w górę, bo to, co się tutaj wydarzyło, to totalny kosmos. No i wy dajcie znać w komentarzu, jaki był wasz najlepszy traf właśnie za te nagrody, e, za Mundial, za dziesiąty level. No chyba że mieliście jakiś niższy poziom, to też dajcie znać, co ciekawego trafiliście. No a my startujemy! No i moi drodzy, odbieramy nagrody za FIFA World Cup, za dziesiąty poziom. Za to otrzymujemy dwa piki, siedem paczek ośmiu piłkarzy, jedna paczka piłkarzy Prime i dwanaście tysięcy coinsów. Zaczynamy od pierwszego pika. W pierwszym piku Trent Alexander-Arnold, oby był wymienny w klubie. Jest, to patrzymy kto w drugim. Nice, warto było zbierać siedemset pięćdziesiąt kart dla jednego walkouta. Zobaczmy co w paczkach. No dobra. Pięciu piłkarzy osiemdziesiąt plus, kolejna paka, jest walkoucik. Jest Brazylia, jest pedałby Casemiro, nie, jest Fabinho, no dobra. Trochę tego Liverpoolu nam tutaj leci. Witamy Fabinho, siemano. Dobra, ośmiu piłkarzy osiemdziesiąt plus. Kolejna paka za World Cupa i kolejny walkout. Jest Francja, napastnik! O! O! Kylian Mbappé! Su! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! A więc jednak warto było zbierać siedemset pięćdziesiąt kart po to, żeby dostać Kylianka. O, mama le! No coś pięknego! No dobra, no to zobaczmy, co oprócz Kyliana Mbappé. I jeszcze <laughs> Fai Romero, oczywiście Kylian wymienny w naszym klubie, <laughs> ale to jest problem, bo no taką ikonę musimy pożegnać tego klubu. tysiąc sto pięćdziesiąt siedem spotkań, siedemset dziewięćdziesiąt sześć bramek, czterysta pięćdziesiąt osiem asyst, no i niestety, ale Kylian musi opuścić nasze, nasze Rayo. Ależ to stanowi teraz problem dla przyszłości tego klubu, bo zbierałem coinsy dla Kyliana w wersji Toty. I teraz ja nie wiem, czy ja jednak nie będę grał tym zwykłym, skoro mam niewymiennego i skupimy się na kimś innym podczas Toty. Te karty od razu nie będą znikały, więc co? Tu inform? Aha, jest środa dziewiętnasta. Ja, okej, Antoine Griezmann. Jedna z najlepszych kart T O T W. I jeszcze trafiony, halo, halo. Co tu się dzieje? Siemano Kylian, pół miliona coinsów. Paczka z white cardem na Rayo i zobaczmy, co poleci. A poleci Holender.
Weghorst, okej. Overallowo spoko, na przepałę. Dobrze, że nie Chong. Dobrze, że nie Chong. Okej, moi drodzy, i czas na drugie konto e, na naszej Akademii, Raj Akademii. No zobaczymy, co poleci. Jeżeli widzieliście pierwsze konto, totalny sztos i to totalnie skomplikowało nasze plany. Dzięki tamtu, tamtemu trafowi tak naprawdę mam już siedem milionów końców na koncie. No i teraz zobaczymy, co e, tutaj ciekawego poleci. Tak samo dwa piki, siedem e, paczek z ośmioma piłkarzami, jedna paczka piłkarzy Prime, dwanaście tysięcy końców. Niech się dzieje. No i lecimy, zobaczmy. Pierwszy pik. I w pierwszym piku, proszę państwa! Co się dzieje? O kurwa! Ja pierdoszę. Ale jaja. <laughs> Jakie jaja! Co się odwaliło? Coś nieprawdopodobnego. Dopiero co zakończyliśmy wymarzoną na tym koncie. I pierwsze co leci Kylian Mbappé. Drugi tego samego dnia. Nieprawdopodobne. Zobaczmy, co będzie w drugim piku, no ale tego, co się dzisiaj wydarzyło, nie da się absolutnie przebić. Matko Boska. Czy ja włączyłem retransmisję? Nie no, bo tamten był z paczki. Tamten był z paczki za te właśnie poziomy. Kurde, jednak warto było. Boże, a pamiętacie, co ja tutaj robiłem? Część z widzów pewnie była w nocy na live'ie, podczas którego ja kupowałem brązowych piłkarzy i przepalałem na te karty World Cup, bo wiadomo, że tutaj nic nie grałem, mało co robiłem. I musiałem dobić do siedmiuset pięćdziesięciu yy, tych piłkarzy, żeby mieć tutaj dziesiąty poziom, nie? Dobra, paka za czterdzieści pięć koła, jest walkout jeszcze. Jezus. <laughs> Gdyby tutaj był trzy razy Kylian na jednym odcinku, to chyba by mnie zabili. O Boże, Jezus Maria. Dobrze, że ten Loris, <laughs> dobrze, że ten Loris. <laughs> A na czacie tylko X D. Dzieciaczki już, już myślały, już ja tak, zresztą ja tak samo, ja tak samo. Ale okej, spokojnie. No i teraz czekajcie, to jest tak, pięciu piłkarzy osiemdziesiąt plus, to chyba, nie, w tej chyba nie złapaliśmy, w tej poprzedniej. osiem razy osiemdziesiąt plus, tam ten Kylian poleciał nam na mainie. Więc zobaczymy, za momencik do tej paczki się dobierzemy, tutaj tylko i wyłącznie Osimhen. No i teraz osiem razy osiemdziesiąt plus, mamy dobre wspomnienia. No i chyba tutaj nie... A już mi się... <laughs> Nie no, ja już za, zbyt pozytywnie patrzę się o Holandię, mówię Van Dijk, ale nie, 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 nie. Dobra, otwórzmy jeszcze tą paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Dla widza. Jest tutaj gwarancja osiem trzy, no ale jak jest Urugwaj, no to wiemy jedno. To będzie tylko i wyłącznie Jimenez. Dobra, to jeszcze otwórzmy pięć razy osiemdziesiąt cztery plus.
I mamy kolejny walkout. Zobaczmy, kto tym razem jest. Anglia, oby napastnik. Nie ma napastnika, jest obrońca Trent Alexander-Arnold osiemdziesiąt siedem. Zobaczymy, ile tutaj walkoutów. Czy jest szansa na więcej niż jeden? Niestety nie. Arnold, Fekir, Perisic, Tadic. To otwieram paczkę z wildcardem na Rayo. A my mamy, proszę Państwa, kolejny walkout Niemiec. Bramkarz i to będzie Trapp. Okej, tego Trappa zaraz na Jairzinho się przepali, więc nice, elegancja. Dobra, jedenaście razy osiemdziesiąt jeden plus. Jeszcze jedna dla widza, jeszcze jeden walkout. Jest Brazylia, dawaj Marquinhosa, niestety Thiago Silva osiemdziesiąt sześć, no dobrze. Czy oprócz tego Thiago coś ciekawego? Nie. No i teraz kolejna paczka z wildcardem jeszcze na Rayo. Za zrobienie tych wszystkich zadań codziennych zobaczmy, co ciekawego poleci. Jest Brazylia, jest napastnik, jest Aleksander Pato. Aleksander Pato osiemdziesiąt sześć overall. Zobaczmy, ten Pato warty tyle co Quixel, więc można powiedzieć, no raczej to będzie, raczej to będzie foderek. No to zaczynamy. Kolejne paczki za World Cup wjeżdżają. Mamy informa. Boże, te informy zaczęły lecieć. I nas trollować tutaj. Oj, osiemdziesiąt siedem Taremi. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Okej, okej. Okay. O, jeszcze Amavi, let's go, let's go. Bardzo ładnie. Kurde. Dobra. Dobra, to jest ta paczka, to jest ta słynna paczka, kiedy u nas oddało. Ale tutaj tylko Mendy. Tak. Dobra, dobra. Dobra, jedenaście razy osiemdziesiąt jeden plus. Jest Niemiec, jest Tomek. I pytanie, kto oprócz Tomka jeszcze w paczce zagości. Ale nie zagości, nikt ciekawy. Dobra, trzy razy osiemdziesiąt pięć plus. Uuu, Rudiger, okej, okej. Oprócz niego Boateng i Thiago Silva. Ej, trzy walkouty, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. I Italiano. Donnarumma, bardzo ładnie, wysoko overallowa karta i bramkarz z cyklu top dwa. I o Jezus Maria, cztery walkouty, bardzo ładnie. C, kolejna, jest walkout inform. Brazylia, S P D, uuu, Douglas Luiz, ale oj, oj, oj. Potężnie, o Jezus, co to za drop jest, kurde. Faktycznie jakiś drop dzisiaj jest odklejony. I paka ze sto ka.
To jest stare myśl osiem siedem chyba. No jak? Ja w szoku, ja w szoku. Nice, jeszcze Bernardo w duplikacie, nice. I teraz paka za sto ka. O, jest wildcard jeszcze. Z Hiszpanii, czyżby Ibrahim? Jest Ibrahim, okej, okej. Tu, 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 ru, ru, tu, tu, ru, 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 ru. Wow! I jeszcze Garrido. Nice. No dobra. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu, co wy trafiliście z paczki World Cupowej, a my żegnamy się tą paczką i widzimy się dzisiaj na live'ie w okolicach dwudziestej drugiej, pewnie po dwudziestej drugiej. Także do zobaczenia na live'iku, trzymajcie się, no i do zobaczonka. Dobra, trzy razy osiemdziesiąt pięć plus i tu mamy informa z Belgii i to będzie potężny Openda. Okej, ten Openda fajny jest. Sommer Depay, trzy razy osiem pięć, o Jezus.